Cześć, witajcie. W tym filmie zaprezentuję Wam zestaw znanego niemieckiego producenta szczypiec ogólnie. Zestaw, słuchajcie, zapakowany jest w etui i o tym etui opowiem za momencik. Najpierw trzeba, że tak powiem, rozbebeszyć całość. Otwieramy. Wewnątrz tego zestawu, tej wersji, znajdują się szczypce Cobra. Cobra w długości sto pięćdziesiąt i w długości sto czterdzieści pięć szczypce uniwersalne. Do tych narzędzi sobie zaraz powrócimy i będziemy o nich rozmawiać, ale na początek etui. Etui wykonane jest z materiału, który ja bym określił, określił materiałem plecakowym, czyli coś w rodzaju kordury, z zewnątrz i wewnątrz wykończone od prawej strony materiału, tej tkaniny. Jest metka gumowa duża, wyraźna, zaznaczone jest, co to jest i kto to produkuje. Zapinane na rzep. Rzepa tutaj na wierzchniej części mamy dość dużo. Możemy zapiąć płytko, głębiej, albo możemy zapiąć, słuchajcie, tak. I wtedy macie otwarte etui na, na narzędzia, co jest też fajne. Dobra, wewnątrz etui znajduje się kawałek szlufki gumowej, żeby oddzielić jedno narzędzie od drugiego. Boki, no, przybliżę Wam to. Boki również są y, uszyte z gumy, to się naciąga. Czerwony kawałek gumy tutaj z kolei to też jest szlufka osobna. Wchodzi palec. Można wrzucić tutaj jeszcze jakieś dodatkowe narzędzie. To jest po obydwu stronach. Czyli śrubokręcik czy coś tam innego możecie wrzucić. Z tyłu jest klamra taka plastikowa, niby z zaczaskiem, ale to ten zaczask tutaj nie trzyma jakoś straszliwie mocno. Na pasek. Zobaczmy, jak to działa na pasku, żeby nie było, że niesprawdzone, nieprzetestowane. Dzisiaj testu szczypiec nie będzie, Ale etui wypadałoby sprawdzić. Szczypce jedne, szczypce drugie. W drugą stronę. No i działa fajnie. Mogę zapiąć. Nie macie kieszeni monterskiej albo chcecie sobie tak <clears throat> na ozdobę nosić? No to fajnie. Można, da się. Jakąś to funkcjonalność ma. Natomiast w pracy myślę, że jeżeli pracowałbym tymi niewielkimi narzędziami, miałbym coś robić, pewnie przy mechanice, no nie, bo to, bo to jest taki zestaw, to pewnie nie będzie gdzieś w kieszonce. Jeżeli miałbym pracować w pracy na budowie, to pewnie wolałbym kieszonkę monterską, od tego jest troszeczkę większa, wygodniejsza, ale fajne etui, w bardzo, bardzo fajnej jakości, funkcjonalne, jakby nie było. Pierwsze narzędzie, przybliżymy sobie, Knipex Cobra o symbolu osiemdziesiąt siedem zero jeden sto pięćdziesiąt. Te szczypce były już prezentowane w filmie o Knipex Cobra. Są to szczypce do rur. Oni tutaj w opisie nawet mówią coś o pompach, ale umówmy się, kształt szczypiec do rur, szczypiec bezkompromisowych, sławnych. Myślę, że tutaj jest zbędny taki szczegółowy opis tego narzędzia. Regulacja poprzez naciśnięcie przycisku, z drugiej strony jest sprężyna. Regulujemy sobie tam i pracujemy. Bardzo mocny uchwyt, czy chwyt szczęk roboczych. Świetnie wykonane, bardzo czysto, gładko pracujące narzędzie. Króciutko. Szczypce uniwersalne o symbolu zero osiem dwadzieścia dwa sto czterdzieści pięć w tym zestawie. Szczypce, które są dość specyficzne, bo to są tak zwane, no powiedzmy, kombinerki, natomiast przewężone na końcu, czyli zakończone w formie płaskoszczypów. Mamy tak jakby dwa w jednym. Fajne narzędzie, ciekawe. Rękojeść dwukomponentowa. Tutaj też praca bardzo czysta. Czyściutko to pracuje. Logo Knipex. To jest przetłoczone, szlifnięte z góry. Z drugiej strony grawer laserowy, że wyprodukowano w Niemczech i numer, numer narzędzia. Narzędzie ma kilka funkcji. Najbliżej zawiasu miejsce do cięcia. Tak wygląda z jednej, tak z drugiej strony. Potem mamy miejsce do złapania nakrętek na przykład. No i część zakończona już powiedzmy, że na płasko, tam są nacięcia i jeden większy rowek, który widzicie. Wszystko sprawia, że będziemy w stanie bardzo sprawnie złapać różnego rodzaju materiały, krótko mówiąc. Krawędzie robocze, szczypiec z jednej strony płaska, <clears throat> ząbki oczywiście, z drugiej strony płaska i sam koniec odgięty do środka. Zoptymalizowane tak, aby pracować na różnych materiałach w różnych grubościach, szerokościach, wielkościach i tyle. Króciutko mówiąc. Jakość Knipexa zawarta w małych narzędziach, całość pakowana w etui. Taki podręczny, bym powiedział, zestaw, aczkolwiek no taki zestaw może jak najbardziej być wykorzystywany gdzieś w terenie, nie? Jeździcie z jakimś motorkiem, kładem i tak dalej. Pewne narzędzia warto jest mieć, to jest ogarnięte, nie? Bardzo mm, taki funkcjonalny zestaw, niewielki. W tym filmie to wszystko. Jeżeli używacie tego typu zestawy, ten bądź inny marki Knipex, dajcie znać pod filmem. Zapraszam do pozostałych moich filmów i jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej!